Nie można być przywiązanym do darów, ale do dawcy. My tak często jesteśmy przywiązani do darów, które otrzymujemy. Cieszymy się z tych darów, a tak rzadko pamiętamy o dawcy, żeby mu podziękować. Cieszymy się, że mamy zdrowie, siły, pracę, jedzenie, ubranie, mieszkanie, że nie mamy wojny. Jesteśmy do tego bardzo przywiązani, ale trzeba być najbardziej przywiązanym do dawcy. Trzeba umieć dziękować. Wczoraj rozmawiałem z taką osobą, która przeżywa trudną chorobę. I mówiła ta osoba, że proszę księdza, ja zdałam sobie sprawę, że ja do pewnego czasu nie umiałam dziękować. Dlatego, że dziękowałam Panu Bogu za to, co było radosne, że wszystko się jakoś układało. Do momentu, kiedy się układało, bardzo dziękowałam, starałam się. A dzisiaj zrozumiałam, że ta długa choroba sprawiła, że odkryłam, iż Pan Bóg dopuścił do tego dla mojego dobra. I dziękuję dzisiaj za wszystko, za trudne doświadczenia również. Zmieniłam moje podejście do Pana Boga. Jakie piękne świadectwo, jakie głębokie zrozumienie, że nie można być przywiązanym do darów, ale do dawcy i za wszystko trzeba dziękować albo uczyć się chociaż za wszystko dziękować, nawet za trudne sprawy. Dlaczego to mówię? Dlatego, że dzisiaj Ewangelia o zwiastowaniu jest nam tak dobrze znana, że warto spojrzeć właśnie od strony Maryi na obdarowanie i na wdzięczność. Bo jak człowiek jest obdarowany, to powinien być wdzięczny. I zobaczmy, jak Maryja została obdarowana i w jaki sposób ona wyraziła wdzięczność Panu Bogu. Najpierw słyszymy od anioła, który mówi o Maryi, jak jest obdarowana. Łaski pełna jesteś, czyli niepokalana.
Pan jest z tobą. Jesteś błogosławiona między niewiastami. Nie ma takiej drugiej jak ty. Dalej Maryja słyszy, że pocznie i porodzi syna, któremu nada imię Jezus. A ten syn to będzie wielki i będzie synem Najwyższego i będzie miał tron praojca Dawida. Słyszy również Maryja od anioła, że Duch Święty stąpi na ciebie. Moc Najwyższego okryje cię cieniem. Święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Jakby ktoś z nas usłyszał tyle słów o sobie. Jakie to jest niezwykłe obdarowanie, jakie przywileje Maryja otrzymała, jak nikt z ludzi. Ale ona nie cieszy się tym w sobie tylko i dla siebie. Ale zobaczmy, jak ona zareagowała. Znamy te słowa, bo często są powtarzane. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Przekładając to na konkrety, można powiedzieć tak. Maryja mówi Panu Bogu: ponieważ jestem tak obdarowana przez Ciebie, to ja chcę całkowicie pełnić Twoją wolę. Niech mi się stanie według słowa Twego. Jestem służebnicą, a w oryginale jest nawet słowo dulos, czyli jestem niewolnicą. Rób ze mną co chcesz. Ja całkowicie zgadzam się z Twoją wolą. Chcę całkowicie wypełnić aż do końca to, co Ty chcesz. I to było pierwsze, co Maryja odpowiedziała na to obdarowanie. Ona życiem swoim chciała podziękować Bogu i dziękowała. Życiem. Ale później też słyszymy, że idzie do swej krewnej Elżbiety, zaraz po tych słowach, i tam w Ain Karem ona znowu słyszy o obdarowaniu. Tym razem z ust Elżbiety. Elżbieta mówi, a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Matka mojego Pana. Elżbieta wyznaje wiarę, że Maryja jest Matką Bożą.
Matka mojego Pana. Dalej Elżbieta mówi, błogosławiona, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Wychwala Maryję za jej wiarę, że ona uwierzyła na słowo. I jak odpowiada Maryja na te pochwały, na to właśnie, że jest matką Pana, że jest tak najbardziej wierzącą z wszystkich ludzi? Ona nie przytakuje i nie mówi, tak, jestem matką Pana. Tak, jestem głęboko wierzącą osobą. Nie, Maryja mówi Magnificat, czyli wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Czyli Maryja dziękuje Bogu w słowach. Zobaczmy, w zwiastowaniu mamy Maryję, która chce dziękować i później dziękuje życiem, a w nawiedzeniu świętej Elżbiety mamy Maryję, która dziękuje w słowach, modlitwą. I to jest najlepsze, co my możemy zrobić. Ja sobie tak pomyślałem, rozważając te teksty, że zamiast imię Maryja, bo dzisiaj słyszymy, a dziewicy było na imię Maryja, to można by po rozważeniu tych tekstów powiedzieć, a dziewicy było na imię dziękuję. Bo całe jej życie i jej modlitwa, słowa to było jedno wielkie dziękuję względem Boga, bo czuła się całkowicie obdarowana, obłaskawiona przez Boga. Bo nie można być przywiązanym do darów, ale do dawcy. Trzeba dziękować. Kończymy Adwent tegoroczny, bardzo krótki. Przygotowujemy się na święta, które już dzisiaj rozpoczniemy Wigilią, święta Bożego Narodzenia, ale też Adwent przygotowuje nas zawsze na powtórne przyjście Chrystusa, bo nie wiemy, co będzie pierwsze. Czy przyjście powtórne w chwale Chrystusa, czy świętowanie Jego pamiątki, pamiątki Jego narodzin. Adwent, czas przygotowania na przyjście Pana.
I bardzo zawsze przeżywam od 17 do 24 grudnia tekst prefacji modlitwy dziękczynnej, którą zawsze śpiewa się w tych dniach podczas mszy świętej. Tam są takie słowa, które wyrażają właśnie to, o czym mówiłem, że najlepiej przygotować się na przyjście Pana przez modlitwę, przez wdzięczność. Śpiewam w prefacji takie słowa. On pozwala nam z radością przygotować się na święta Jego Narodzenia, aby gdy przyjdzie, znalazł nas czuwających na modlitwie i pełnych wdzięczności. Pan Jezus, gdy przyjdzie, nie wiemy kiedy, może w śmierci, może już, ale na pewno przychodzi też duchowo w Boże Narodzenie, ma nas zastać czuwających na modlitwie i pełnych wdzięczności, tak jak Maryja. Dlatego bardzo ważne jest, żebyśmy dzisiaj Wigilię i święta Bożego Narodzenia, ale także całe nasze życie przeżywali jako ludzie rozmodleni i jako ludzie, którzy nie są przywiązani do darów, ale do dawcy, którzy potrafią dziękować, jak Maryja, życiem, postępowaniem i słowami, uwielbieniem. Na koniec chcę zacytować taką piękną piosenkę zespołu Gen Verde włoskiego, który, tak sobie myślę, że powinien być zaśpiewany na naszym pogrzebie. Jeśli chcemy głęboko przeżyć całe nasze chrześcijaństwo, nie w sposób płytki i powierzchowny, ale najgłębszy, to te słowa powinny wybrzmieć na naszym pogrzebie. Za to, że mnie ukochałeś, jak tylko umiesz Ty. Za to, że się zatopiłem w nieskończoności Twej. Gdy mnie spytasz, kim jestem, odpowiem. Imię moje brzmi, dziękuję Ci. Bo za wszystko chcę Tobie dziękować. Dzięki Ci, dzięki Ci. Kiedy dojdę już do Ciebie, do Twych niebieskich bram, wtedy w Tobie się zagubię, w Tobie zagubię się. I gdy spytasz, kim jestem, odpowiem. Imię moje brzmi, dziękuję Ci, bo za wszystko chcę Tobie dziękować. Dzięki Ci, dzięki Ci.